W dzisiejszej sondzie ulicznej Jeleniogórzan i turystów zapytaliśmy o plany na najbliższy długi weekend.
Plany? E, punkowy koncert we Wrocławiu, festiwal Punks Picnic.
Okej. Czyli lecicie razem.
Tak, idziemy zagrać.
O Jezu, nie mamy planu.
Nie macie Państwo planu?
Nie, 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 bo jesteśmy na urlopie, więc bez planów.
Aha, a skąd Państwo są?
E, akurat z Lubania.
Z Lubania. E, ale tak na jeden dzień przyjechaliście Na dwa tygodnie.
Nie, nie, na dwa tygodnie.
Czemu akurat Jelenia Góra?
Nie, Jeleniem przejazdem jesteśmy dzisiaj tylko.
Aha. A jak się podoba u nas?
Fajnie.
Fajnie?
Fajnie.
Wrócicie Państwo?
Pewno.
Praca? Jednak w pracy. Czyli nie wszyscy odpoczywają.
Nie wszyscy. Żadnych.
Żadnych planów?
Nie.
Festyn pierogowy w Dąbrowie. Będzie kilka kół, które będą wystawiały swoje będą, pierogi, będzie, będą różne smaki, że tak powiem. Od słodkich po słone, mięsne i takie przeróżne. Także no, zapraszamy wszystkich do Dąbrowy.
Zastanawiamy się nad wyjazdem
na Świebodzin.
Na Świebodzin, Nad wodę, nad jeziora.
nad wodę.
Tam Jeździmy tam co roku na, na takie, powiedzmy, wakacje.
Zawsze.
Parę razy, parę razy w ciągu tych trzech miesięcy, trzy, cztery razy tam po, po, po cztery, pięć dni. O.
A dlaczego akurat tam?
A jeździmy tam już praktycznie od piętnastu lat. Tylko jesteśmy tam w okolicy, zmieniamy tylko jeziora. Jest tam ładnie, spokojnie, dużo rzeczy do zwiedzania. Mamy tam znajomych przez tyle lat i jest niedrogo poza tym.
Wszystkim życzymy udanego weekendu.